Cześć, w dzisiejszym filmiku sobie zobaczymy akcje. Ja tutaj mam różne akcje. Akcje, operacje to się nazywa. Czyli mogę kliknąć na coś i mi powinno zmienić na jakąś funkcję. Czyli na przykład tutaj tworzy mi nowy dokument. Tutaj na przykład zamienia mi na cutout i linię, więc tutaj dużo jest operacji. I to są w trybie przycisków teraz. Czyli na przykład tworzymy sobie nowy dokument o jakichś predefiniowanych rzeczach. Ja teraz otworzę może jakiś rysunek, prawda? Czyli sobie wrzucę tutaj na przykład. I może na takim zdjęciu będzie lepiej to widać. Czyli klikam w tym momencie na przykład cutout i on mi robi cutout. Tutaj mam na przykład linię i on mi robi linię. Cutout i linię. Eee, jest żółty. A i tutaj mi nie chce na przykład. I czasami na przykład e, jest, jak są źle zrobione, no to może coś się w ten, w ten sposób zrobić. Tu mamy na przykład i tutaj, aha, bo ja tam mam opcję zapisu, ale widać, że zmienia nam kolory. Czyli do żółtego, tak, przekolorywanie. Tutaj mamy na przykład opcję kontrastu, czyli na przykład kontrast i desaturacja. Mm, eksperymentalne, nie? I takie rzeczy można próbować robić na bazie ściągniętych z internetu na przykład właśnie tych operacji. Możemy sobie albo tworzyć własne takie rzeczy, albo ściągać z internetu, czyli, czyli, czyli bardzo fajne opcje. Także polecam e, operację. Można użyć, e, uzyskać ciekawe rzeczy. E, do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!